Partnerem odcinka jest OANDA T M S Brokers, dom maklerski oferujący integrację z platformą TradingView. Skorzystaj z promocji i uzyskaj kod na roczny dostęp do płatnej subskrypcji TradingView. Obowiązują warunki. Dowiedz się więcej, klikając link w opisie odcinka. Dzień dobry, nazywam się Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie. Często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Zawsze wielka przyjemność, kiedy po raz pierwszy gość, nowy gość, nowa ekspertka jest u mnie w programie. Bardzo się cieszę. Dzisiaj doktor Antonina Łuszczykiewicz-Mendis z Instytutu Bliskiego i Dalekiego Wschodu Uniwersytetu Jagielloński w Krakowie. Będziemy rozmawiać i o Indiach, i o Chinach. Kłaniam się nisko. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Konflikty o wodę to jest temat też artykułu, który zresztą złapaliśmy się na jednym z portali społecznościowych. Zaciekawił mnie akurat ten wątek, kiedy się przewijał nawet w jednej z rozmów, ale nie rozwijałem go do, szeroko, szerzej. Konflikty o wodę między Chinami a Indiami to, to jest wynik sporów o zasoby wodne pochodzące z transgranicznych rzek. No, trzeba mieć też świadomość, drodzy Państwo, warto spojrzeć teraz na mapę, jak ta granica chińsko-indyjska wygląda. Rzeki, które mają ogromne znaczenie dla obu krajów. Dzisiaj te główne punkty zapalne to jest rzeka Brahmaputra, region Ladakh wzdłuż granicy Tybetu-Indii, czy coś jeszcze?
To również jest rzeka Indus, która wprawdzie wypływa również z Himalajów, ale przede wszystkim jest tematem sporu pomiędzy Indiami a Pakistanem. Ale jeśli mówimy o relacjach chińsko-indyjskich, no to tutaj rzeczywiście mówimy o tej głównej rzece płynącej z zachodu na wschód przez Tybet, która później zakręca dosyć ostro i płynie, można powiedzieć, w kierunku południowym między, przez Indię i Bangladesz, i to jest właśnie wspomniana przez pana redaktora Brahmaputra.
Przejdźmy do Brahmaputry. Brahmaputra, która ma swoje źródła na wyżynie tybetańskiej. W Chinach przepływa przez Tybet, Indie oraz Bangladesz. No i tutaj Indie mają pewne obawy co do chińskich projektów.
Faktycznie tak się dzieje, a to za sprawą wielkich tam wodnych stawianych przez Chiny. Zresztą Chiny są tutaj na miejscu numer jeden, jeśli chodzi o światowego konstruktora tam. Według różnych szacunków być może nawet posiadają więcej tam niż wszystkie inne kraje razem wzięte. Co więcej, Chiny są hydrohegemonem. Co to znaczy? To znaczy, że Bardzo wiele państw jest zależnych od dobrej woli Chin, bardzo wiele państw, które są sąsiadami Chin, a jednocześnie krajami w dolnym biegu rzek. Sytuacja geograficzna czyni z Chin no, najpotężniejszego partnera czy sąsiada tychże właśnie krajów na całym świecie w skali globalnej.
Mhm.
Tamy te służą zarówno do zatrzymywania wody, do przetrzymywania jej w różnorodnych, wielkich sztucznych, sztucznie stworzonych zbiornikach, ale także do produkcji energii elektrycznej. Zatem zaspokajają, można powiedzieć, i głód, i pragnienie Chin, pragnienie wody, prawda, wody pitnej chociażby, ale i głód elektryczności, głód, głód energii, prawda. I to jest niestety problem dla krajów leżących w dolnych biegach tychże właśnie transgranicznych rzek, dlatego że Chiny mogą albo zatrzymywać nadmiernie wody i wtedy powodują, powoduje to no, suszę albo przynajmniej poważne niedobory wody w dolnym biegu rzek, albo też Chiny mogą w cudzysłowie odkręcić kurki i wówczas powoduje to zalewanie nadmierne terenów w dolnym biegu rzek, a nawet poważne powodzie.
Projekty hydroelektryczne w Chinach, one rzeczywiście Chiny ogłosiły wielkie budowy tych dużych zapór. Oczywiście wspomniała Pani, że to wzbudza te, te, te obawy w Indiach, ale też jest ta obawa o potencjalnie zmniejszenie przepływu wody oraz możliwe skutki w przypadku na przykład katastrof nuklearnych, takich jak trzęsienia ziemi, bo to też może spowodować zniszczenie tam, powodzie w różnych regionach niżej położonych.
Mówi się nawet, że budowa takich wielkich tam sprzyja trzęsieniom ziemi, no bo kompletnie zmienia się ta aktywność sejsmologiczna. W rezultacie możemy mieć podwyższone właśnie ryzyko występowania takich właśnie trzęsień ziemi. To jest całe, no, szerokie spektrum konsekwencji i tych pozytywnych, ale i tych, tych negatywnych, bo to jest oczywiście no, nieodwracalna zmiana ekosystemu i jakby no, uwarunkowań środowiskowych. To jest także często przymusowa relokacja, czy też mówiąc bardziej po polsku, przymusowe przesiedlenia miejscowej ludności. No bo jeśli tworzy się taki gigantyczny sztuczny zbiornik, no to bardzo często wiele miasteczek czy wsi jest po prostu zalewanych i nie da się tam już żyć, co według różnych niezależnych obserwatorów powoduje jeszcze większe spadanie, czy, czy, czy powoduje jeszcze większe ubożenie tej ludności tybetańskiej przede wszystkim, bo w tym kontekście chińsko-indyjskim mówimy tutaj o takiej lokalnej tybetańskiej ludności po stronie chińskiej, Wyżyny Tybetańskiej. To jest również niszczenie miejsc historycznych czy miejsc kultu, no bo wraz z tymi wioseczkami, miasteczkami zalewane są też rozmaite miejsca o charakterze religijnym, co wywołuje protesty, a jak dobrze wiemy, w Chinach najczęściej tego typu protesty kończą się masowymi aresztowaniami.
Ale jest jakaś umowa między Indiami a Chinami co do w ogóle zasobów wodnych Brahmaputry, jeżeli już jeszcze rozmawiamy o tej rzece?
To bardzo dobre pytanie, panie redaktorze. Jest umowa dotycząca dzielenia się przez Chiny, przez Chiny danymi hydrologicznymi. To znaczy, że Chiny mają obowiązek dzielić się um, informacjami na temat tego, czy na przykład nadciąga susza albo nadciąga powódź, jeśli chodzi o Brahmaputrę, i musi, Chiny muszą dzielić się tymi informacjami zarówno z Indiami, jak i Bangladeszem, ale w dwa tysiące siedemnastym roku Chiny tego nie zrobiły. Nie zrobiły tego w krytycznym momencie, kiedy właśnie mieliśmy do czynienia z nadchodzącą powodzią na Brahmaputrze. W związku z tym, że Indie nie zostały ostrzeżone, doszło do powodzi i oczywiście tysiące osób ucierpiały. Data czy też moment był nieprzypadkowy, ponieważ kilka tygodni wcześniej miał miejsce spór w regionie Doklam. To jest taki region na trójstyku granic pomiędzy Chinami, Indiami i Bhutanem. I przez dwa miesiące wojska chińskie i indyjskie stały naprzeciwko siebie wzdłuż w zasadzie nie granicy, tylko linii aktualnej kontroli, bo nie ma takiej prawdziwej granicy między Chinami a Indiami, bo tego typu porozumienie nie istnieje, tak? To jest cały czas spór graniczny toczący się od ponad siedemdziesięciu lat. Ten incydent w rejonie Doklam został na szczęście zażegnany, wojska zostały wycofane, ale mówi się o tym, że to niepodzielenie się informacjami hydrologicznymi i nieostrzeżenie Indii przed powodzią było formą takiej zemsty czy odwetu Chin wobec Indii i ukarania Indii za to, że miały one czelność rzucić Chinom wyzwanie.
I mamy w takim razie rzekę Indus, dorzecze Indusu, czyli dopływy mają swoje źródła i w Tybecie, i Ladaku, regionie między Indiami a Chinami.
Tutaj jednak mówimy przede wszystkim o sporze pomiędzy Indiami a Pakistanem i wspomniał, zapytał mnie pan redaktor o rozmaite umowy. Tu na szczęście mamy w bólach wynegocjowaną, wynegocjowany traktat, czy Indus Treaty, Water Treaty, tak się to nazywa, w roku sześćdziesiątym. Podkreślam tę datę, ponieważ mówimy tutaj o szczycie zimnej wojny. Relacje między Indiami a Pakistanem są bardzo napięte. Jesteśmy między jedną a drugą wojną między Indiami a Pakistanem. A zatem warto to podkreślić z tego właśnie względu, czy z uwagi na ten kontekst. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak trudne były te negocjacje. Z uwagi na to, że w tym przypadku to Indie są krajem w górnym biegu rzeki w stosunku do Pakistanu i to Indie mają tę pozycję dominującą, mają zdecydowaną przewagę. Ale na szczęście udało się z pomocą innych państw i organizacji także wynegocjować, w jaki sposób Indie będą się tymi zasobami wodnymi dzielić z Pakistanem. Generalnie trzy rzeki płynące zresztą przez sporny region Kaszmiru, to jest kolejna poważna sprawa i kolejne było to wyzwanie podczas tych negocjacji. Generalnie trzy wschodnie rzeki są jakby przypisane do użytku indyjskiego, trzy zachodnie rzeki czy dopływy Indusu są przypisane do, do użytku pakistańskiego z pewnymi wyjątkami, wyłączeniami. Problem jednak polega na tym, że w ostatnich latach rozmaici politycy zaczęli podnosić kwestię tegoż właśnie traktatu i mówić, że nie jest on sprawiedliwy, nie jest on przystosowany do dwudziestego pierwszego wieku, no bo nie jest, prawda? Od roku sześćdziesiątego bardzo dużo się zmieniło, także pod względem klimatycznym. No i niestety również i niektórzy indyjscy politycy próbowali wykorzystać kwestię Indusu do celów politycznych, prawda, żeby wywierać presję na Pakistan. Raz nawet po ataku terrorystycznym, o który to Indie oskarżyły Pakistan, niektórzy indyjscy politycy zaczęli grozić, że w ramach odwetu Indie teraz powinny zatrzymać bieg rzek i skierować je w, w stronę indyjskich terytoriów i wobec tego nie dopuścić do tego, żeby ta woda płynęła dalej do Pakistanu. Na szczęście tak się nie stało. Niemniej widzimy, że to nie tylko jest kwestia Chin, również inne kraje regionu przynajmniej straszą, że wodę mogą wykorzystać do celów politycznych.
A jeszcze te projekty budowlane w regionach blisko granicy z Kaszmirem?
Również to, to jest kolejna sprawa kontrowersyjna. Pakistan także buduje swoje tamy za pomocą chińskich środków, co jest oczywiście kością niezgody w relacjach indyjsko-pakistańskich i indyjsko-chińskich. Indie z kolei budują swoje tamy na terytorium Arunachal Pradesh, to jest z kolei terytorium sporne między Indiami a Chinami. Twierdzą, że cóż, Chinom ufać nie można, w związku z tym Indie muszą dbać o, same dbać o swoje własne zasoby wodne, co również przyczynia się do eskalacji tegoż właśnie sporu. Arunachal Pradesh zresztą jest regionem bardzo specyficznym, bo ja bym powiedziała, że Arunachal Pradesh to jest takie trójwyzwanie w relacjach chińsko-indyjskich, ponieważ mamy właśnie spór o granice, czy spór terytorialny jakby sam w sobie. Arunachal Pradesh Indie oczywiście uważają za integralne terytorium indyjskie, natomiast Chiny twierdzą, że Arunachal Pradesh to jest tak naprawdę południowy kraniec regionu Tybetu. No i de facto, czy, czy automatycznie w związku z tym, że według narracji Pekinu Tybet zawsze był chiński i powinien do Chin należeć, także i ten stan Arunachal Pradesh powinien być przez Chiny kontrolowany. To jest, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to właśnie jest spór o zasoby wodne, które, czy, czy, czy odcinek Brahmaputry, która, która płynie przez ten indyjski stan. I punkt numer trzy to jest bardzo ważne miejsce dla buddystów tybetańskich, ponieważ to jest miejsce, gdzie jeden z Dalajlamów historycznych się narodził.
w regionie Tawang, no i to jest też bardzo ważny punkt docelowy dla pielgrzymów. A zatem spór terytorialny, spór wodny i jakby spór o charakterze historyczno-ideologicznym, wszystkie te kwestie się tutaj kumulują, co sprawia, że jakiekolwiek negocjacje czy, czy jakiekolwiek poszukiwania pokojowego rozwiązania są bardzo utrudnione.
No właśnie, o to zapytam. Brak zaufania przede wszystkim pomiędzy Indiami a Chinami, bo mamy nie tylko tę rywalizację geopolityczną, spory terytorialne, ale po prostu oba kraje chcą zabezpieczać swoje interesy.
To jest nieufność nie tylko Indusów wobec Chińczyków, to jest także nieufność państw Azji Południowo-Wschodniej wobec Chin. Mamy kraje takie jak Wietnam, Laos, Kambodża, mamy Mjanmę, mamy Tajlandię. Wszystkie one leżą nad rzeką Mekong, która również wypływa z Tybetu i której duży odcinek jest kontrolowany przez Chiny i tam również Chińczycy stawiają swoje tamy. Według różnych szacunków jest to już ponad jedenaście poważnych, dużych tam, które w jakiś sposób mogą zakłócać no tutaj ten przepływ wody w dolnych biegach rzek. I myśmy to już widzieli w roku dwa tysiące dwudziestym i dwudziestym pierwszym. Mieliśmy raporty mówiące o tym, że poziom wody na Mekongu spadł o jeden metr. Jeden metr wydawałoby się bardzo niewiele, ale ten jeden metr wystarczył, żeby całkowicie rozregulować działalność rolniczą i transportową, bo Mekong w tym regionie świata to także główna autostrada, można tak powiedzieć. Dlaczego do tego doszło? Ano dlatego, że Chińczycy w cudzysłowie zakręcili kurki na, na swoich tamach. Twierdzili oficjalnie, że było to potrzebne dla pewnych prac remontowych, ale nie ostrzegli krajów Azji Południowo-Wschodniej o tych swoich działaniach. W związku te kraje w żaden sposób nie mogły się na to przygotować. To oczywiście no, z takiego globalnego punktu widzenia to był mimo wszystko drobny incydent, choć dla tych krajów były to bardzo poważne konsekwencje o charakterze i gospodarczym, i społecznym, ale dostrzegliśmy, że Chiny mogą w ten sposób wywierać bardzo dużą presję na kraje w dolnym biegu rzek. I tak jak pan redaktor powiedział, niezależnie od tego, jakie są intencje Chińczyków, bo my tego nie wiemy, prawda? Nie wiemy, co się będzie działo, czy rzeczywiście Chiny będą wykorzystywać wodę w takim właśnie wymiarze. To wszystko jest kwestia wróżenia z fusów na ten moment, ale niezależnie od polityki i intencji Chin widzimy, że no, ten poziom braku zaufania jest bardzo, bardzo wysoki, nie bez powodu.
W takim razie środowiskowe i społeczno-ekonomiczne skutki. Czy tutaj oba kraje zastanawiają się, prowadzą jakieś konkretne polityki klimatyczne, żeby no, te polityki mogą w przyszłości zwiększyć, znaczy zmiany klimatyczne mogą w przyszłości zwiększyć taką niepewność co do dostępności tych zasobów wodnych. Czy to jest ważne dla Indii, dla Chin, Bangladeszu, Pakistanu?
To jest kluczowe, tak? No bo bez Bez czystej wody pitnej nikt z nas nie przeżyje. Nie przeżyjemy my, nie przeżyją zwierzęta, nie przeżyją rośliny, nie przeżyją uprawy, prawda? Więc to jest jakby zamknięte koło. Natomiast problem polega na tym, że ta wzmożona działalność chińska prowadzi do deforestacji, prowadzi do zwiększonego zanieczyszczenia. Znowu w roku dwa tysiące siedemnastym mieliśmy taki incydent z zanieczyszczeniem jednego z dopływów rzeki Brahmaputry na terytorium indyjskim. Indie również wtedy oskarżyły Chiny o to, że coś Chiny do tej rzeki wypuściły, jakieś, jakieś odpady, jakieś zanieczyszczenia. Co ciekawe, Chińczycy bronili się wówczas, że przecież to są nasze terytoria, bo chodziło o Arunachal Pradesh, więc nie zanieczyszczylibyśmy, nie, za-, nie doprowadzilibyśmy do zanieczyszczenia własnych terytoriów. A przecież mówimy wciąż o terytoriach spornych, prawda? Więc, więc widzimy, jak to jest skomplikowane. Problem polega również na tym, że i Chiny, i Indie, warto to podkreślić, nie podpisały chociażby konwencji O N Z-owskiej z roku dziewięćdziesiątego siódmego. A to jest konwencja, która ma regulować, e, kwestie zasobów wodnych, w szczególności tych wód transgranicznych, wód ogólnie, bo to są i rzeki, ale mogą to być także jeziora. E, I, e, no, zasady oczywiście, e, mamy tutaj, em, konwencja ta jest oparta na zasadach, e, wzajemnych korzyści, współpracy, e, pokojowych negocjacji i tak dalej, i tak dalej. E, Jest kilkadziesiąt krajów na świecie, które tę konwencję, e, ratyfikowały i ta liczba powolutku, powolutku rośnie, bo to jest tak kilka krajów rocznie, które tę konwencję podpisują, ale ci główni gracze, em, hydrologiczni, można powiedzieć, czy hydropolityczni, Chiny i Indie wciąż tego nie zrobiły i nie zanosi się na to, by to uczyniły. A przecież tego typu kwestie wraz z postępującym globalnym ociepleniem będą na pewno rozstrzygane nie tylko bilateralnie, ale także przydałoby się, żeby były rozwiązywane na takich platformach wielostronnych.
Mimo licznych rozmów na razie jest brak długoterminowych, wiążących porozumień. To tak rozumiem też wnioski z naszej rozmowy dzisiejszej.
Niestety tak pesymistycznie to wygląda, e, ale no, lepiej bić na alarm, bo wydaje się, że, e, według rozmaitych badań prawdopodobieństwo konfliktów otwartych o wodę, czyli wojen o wodę, do końca tego stulecia wzrośnie do dziewięćdziesięciu sześciu procent, czyli niemalże do stu procent, prawda? Innymi słowy, mamy niemal stuprocentową pewność, że jeszcze w tym stuleciu będziemy mieli wojnę o wodę.
I bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się nisko, mam nadzieję, do usłyszenia niebawem. Doktor Antonina Łuszczykiewicz-Mendis, kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.